Szukajcie dobra, a nie zła, abyście żyli, a Pan Bóg będzie z wami. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie. Wierzę w Kościół. Kościół, który jest wspólnotą. To temat i podtemat trwającego roku liturgicznego. Stąd kilka zdań na temat wspólnoty. Bycia wspólnotą uczymy się, kontemplując prawdę o Trójcy Świętej. Trójca Święta uczy nas tworzyć wspólnotę, nie grupę interesów, nie koło wzajemnej adoracji, ale wspólnotę. Wspólnotę, gdzie każdy jest ważny i każdy potrzebny. To jest wspólnota. Żyjemy w świecie antywspólnotowym. W świecie, który mówi, to ja jestem ważny, to ja jestem potrzebny. Ciągle słyszymy, szczególnie niektórzy rodzice mówią do swoich dzieci, masz być lepszy od innych. O, powiedziałeś kiedyś tak synowi, córce? Masz być lepsza od innych. Kiepsko. Mamy obudzić swoją indywidualność. O tym mówią nam reklamy na ulicach, w mediach. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Taka dobra rada cioci na imieninach. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Bądź samowystarczalny, niezależny. Dzisiejszy świat uczy, by być ponad innymi. Dzisiejszy świat nie uczy, żeby być z innymi.
A wspólnota to jest być z innymi. My lubimy tworzyć grupki, grupki takie, grupki, grupeczki. Dlaczego lubimy grupki? Bo, bo w grupce to ja mogę być ważny i ja mogę czuć się potrzebny. To jest grupka, ja. Ja jestem ważny w tej grupce, tak. Moja grupka, tak. Ja czuję się potrzebny. A we wspólnocie? Każdy ważny, każdy potrzebny, każdy, każdy. We wspólnocie uczymy się być z, z innymi. Czy ja jestem człowiekiem tworzącym wspólnotę? Czy ja jestem człowiekiem zapraszającym do tworzenia wspólnoty? Podobał mi się przykład chyba księdza Grzywocza, który mówił, po czym poznać taką otwartą, otwartą parę małżeńską, tak zdrowo otwartą, zdolną do tworzenia wspólnoty. Po tym, że ta para siada w restauracji przy stoliku czteroosobowym, nie dwuosobowym, tak? Ja i ona, tak? On i ja, tak tylko, ale przy stoliku wieloosobowym. Możesz się przysiąść, zapraszam, zapraszam. No. Człowiek jestem człowiekiem tworzącym wspólnotę, otwartym na wspólnotę. Trójca Święta, o której uczymy się wspólnoty, to trzy odrębne osoby. Trzy odrębne osoby, które różnią się między sobą, każda inna. Ale ta inność nie przeszkadza im kochać się nawzajem. Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Trzy odrębne osoby. Ale ta inność nie przeszkadza im kochać się nawzajem. To, że ktoś inaczej myśli, inaczej odczuwa, inaczej patrzy na rzeczywistość, inne ma smaki, inne hobby, innych ludzi lubi, na inną partię głosuje, to wcale nie przeszkadza mi go kochać. I kiedy myślimy, że jak drugi człowiek będzie taki sam jak ja, jak moja małżonka będzie taka sama jak ja, będzie mi go łatwiej kochać. O, to jest, to jest naiwne myślenie. Tak nie jest, nie będzie i nie musi być. Inność nie przeszkadza mi w kochaniu. To człowiek jest drugi jest inny niż ja, nie przeszkadza mi w kochaniu. Mój przyjaciel Augustyn, franciszkanin, e, ja lubię białe, on czarne. Ja disco polo, on metal. Ja wakacje na, nad morzem, on wakacje w górach. No inność nie przeszkadza kochać. Bycia, bycia przyjaciółmi zupełnie nie. Zupełnie nie.
Ale w Trójcy osoby Boże współpracują. Współpracują ze sobą. O tej współpracy jeszcze, jeszcze będziemy mówić na konferencji. Ja już taki jestem. Ja już taki jestem. Usłyszałeś kiedyś, tak? Od swojego dziecka, od swoich znajomych. Może sam powiedziałeś takie słowo komuś. Ktoś ci zwraca uwagę, a ty, ja już taki jestem. Możemy te wyrażenie usłyszeć jako usprawiedliwienie czy wymówkę swojego zachowania. Na takie wyrażenie, ja już taki jestem, można się spytać, ale czy ty chcesz być takim? To jest ważniejsze pytanie. Rozumiem, taki jesteś, dobrze. Rozumiem, no. Ale czy ty chcesz być takim? A drugie pytanie, jeszcze ważniejsze w kontekście tego wyrażenia, czy Pan Bóg chce cię takim? O, to jest ważniejsze pytanie. Ja rozumiem, taki jesteś, no, już jestem taki, no. Ale czy ty chcesz być takim? No, no, no chcę. Raz chcę, raz nie chcę. Ale czy Pan Bóg chce cię takim? Kto mnie kocha, ten musi zaakceptować mnie takiego, jakim jestem. O, to też takie piękne zdanie. Też możemy usłyszeć takie, takie, takie słowa. No. Jak mnie, kochana żono, kochasz, to musisz mnie zaakceptować takim, jakim jestem. Ja owszem, mogę cię przyjąć. Przyjąć z miłości takim, jakim jesteś. Przyjąć. Przyjąć, ale nie akceptuję twojego egoizmu, głupoty, pychy, złości, grzechu. Przyjmuję, przyjmuję, ale nie akceptuję twojego grzechu. Przyjmuję cię jako grzesznika, ale nie akceptuję grzechu. Taki jestem i już. Jeśli nie umiesz mnie zaakceptować, to jest twój problem. Takie przerzucanie problemu. No już taki jestem. No. Nie umiesz, to, to, to jest twój problem. To nie jest, to nie jest tego kogoś problem. Takie myślenie to stawianie siebie w centrum, a reszta ma się dostosować. Zwróćmy uwagę, że Trójca Święta, Bóg, yy, objawia się w słowach jestem, który jestem. A człowiek człowiekowi jak się objawia? Jestem, jaki jestem. Karykatura. Jestem, jaki jestem. A Pan Bóg mówi, jestem, który jestem. Jestem, jaki jestem. Jeżeli będziesz się upierał przy byciu takim, jakim jesteś, nie będziesz umiał kochać.
To znaczy być sobą. Nigdy tego nie mogłem rozumieć. Być, być sobą. Być grzecznym, nigdy nie rozumiałem tego wyrażenia. Podobno byłem, byłem grzeczny, ale, ale nie rozumiałem, to znaczy być, być grzecznym. Panowie są grzeczni tutaj? Tutaj panowie, tak? Tutaj kolega jest jeden grzeczny, a drugi nie, nie słyszy pytania. No, to jeden, jeden jest grzeczny. Potem możesz mi wytłumaczyć, co znaczy być, być grzecznym. Może się dowiem. I też być sobą. Znaczy być sobą, być sobą. No być sobą to właśnie, to mi się kojarzy z tym wyrażeniem jestem jaki jestem. Dlatego to jest bardzo niebezpieczne, dążyć do bycia sobą. Jeżeli będziesz się upierał takim, jakim jesteś, nie będziesz umiał kochać. Zobaczmy, że, że w teologii wcielenie drugiej osoby Bożej, Syna Bożego, który się wciela w, w ludzkie ciało, pokazuje, jak niezmienny Bóg się zmienił. Z miłości. Bóg przyjął naturę człowieka. Nie zatrzymał się na sobie. Jestem, jaki jestem. Ale zależało mu na człowieku i zostawił to, jaki jest, na rzecz, który jest, by być człowiekiem, być tworzyć z nim wspólnotę. A więc proszę to nie uciekać od takiego, takiego wyrażenia. No, no właśnie, no to ja jestem taki jestem i, i koniec. Jestem sobą. Czyli co? Czyli kim? Jeżeli, jeżeli chcesz kochać, masz się zmieniać. Bóg się zmienił. Przyjął naturę człowieka, by być bliżej człowieka, by nawiązać z nim więź. Niezmienny Bóg się zmienił. Dlaczego? Bo kocha. I ty również, i ty również. Chcesz tworzyć wspólnotę, chcesz kochać, no musisz być nastawiony na, na zmianę. Musisz być nastawiony na ciągły rozwój, na ciągłą zmianę. I ostatnie zdanie. Trinitologia, nauka teologiczna o Trójcy Świętej mówi, że Trójca Święta pozostaje między sobą w relacjach. W jakich relacjach? Między innymi relacjach zaufania. Trójca Święta jest pełna zaufania i dlatego godna zaufania. I tego was u nas uczy, patrzmy, Trójca Święta uczy, jak budować wspólnotę. W relacjach zaufania. Nie ma relacji zaufania, nie ma wspólnoty. Trójca Święta, tam są relacje. Jakie relacje? Zaufania. I, uwaga, człowiek, który nie ufa, to sam nie jest godnym zaufania. Ja nie ufam. Ja nie ufam. Taki człowiek nieufny, on, czyli on sam nie jest godny zaufania. Człowiek, który ufa, Trójca Święta ufa i dlatego jest godna zaufania. Człowiek, który ufa, jest ufny, nie naiwny, ufny, umie ufać, umie ufać. Jezu, ufam Tobie, tego, tego właśnie uczy, uczy Jezus z miłosierdzia, aby uczyć, uczyć ufania. Bo współczesny człowiek ma wielkie trudności w tym zaufaniu, bardzo wielkie trudności. Tylko człowiek, który ufa, sam staje się godnym zaufania. I tylko z takim człowiekiem można tworzyć wspólnotę. Czy jestem człowiekiem godnym zaufania? Czy można liczyć na Ciebie? Od odpowiedzi na to pytanie zależy, czy będę tworzył wspólnotę, czy zamknę się, ufając niestety tylko sobie.